<laughs> Co to było?
Ej, tak będę prawko zdawał. <laughs> Na którym się wyrzucało?
Musisz po prostu przytrzymać ten strzałkę do góry na dół chyba to była. Tylko czekaj, najpierw ci odczepię te. No, teraz wycofaj.
Nie, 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 zabezpiecz go. No właśnie.
<laughs> Co ty żeś zrobił?
No właśnie mówiłem zabezpiecz go, a ty mi podszedłeś i... No.
<laughs> Dobra. To koparką się da.
Co wy jeszcze tego nie zrobiliście?
No już prawie.
No tak prawie. A mówię mieć po widloka.
A jak się rusza tym całym koparką, tym?
Tab. <laughs> I nagle będziesz miał w jakiejś strony.
Bo ogólnie zobacz sobie, Lama. Mam coś takiego dużego.
<laughs>
Do przewożenia towaru. <laughs>
Ile to jedzie?
Znaczy no, jak się rozpędzi, to zapewne szybko, ale...
Czekaj, WS, YX,
<laughs> A ten się z tym będzie męczył.
co to jest?
Nie, Maciej, tego zostaw, tego zostaw, tego zostaw, tego zostaw. Weź tam tego, co jest odwrócony do góry nogami. Ale najpierw weź łyżkę, wiesz, jakbyś mógł.
Maciej? Zobacz.
No nie.
To się nazywa duża firma.
<laughs> Ale nie mogłem tego kupić i co najgorsze musiałem DHL sprzedać.
No jak tak mogłeś? Chodź tu. Tylko stój tym, stój tym.
Ale czemu?
Stój. Daj mi.
Nie!
Daj mi.
Nie!
Widok z kabiny, tej no ci powiem.
O kurde, man. Jak wyglądają lusterka?
O!
O kurde. To ty to wyprostuj. O, dobra.
Podwieź mnie do Macieja.
Proszę bardzo.
Wysiadłem. Ale ścina go jak jedzie, wiesz, czasami.
Ja tak ukośnie jadę.
Noż kurde.
Teraz jak będziemy mieć coś do przewożenia, to ino roz.
No. Dosłownie.
Tylko przydałby się jakiś dźwig, żeby to ładować wszystko ładnie, pięknie.
Nie, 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 nie.
Wy jeszcze tego tam nie położyliście.
Nie. Maciej, nie kop tych dziur.
<laughs>
Maciej, później sobie pokopiesz, jak będziesz miał misję. Teraz nie kop.
No odejdź tym.
Dobra, sorry.
No i znowu mi spadło.
Wiecie, że to nie przyjmie się ze względu na to, że teraz macie tylko przywieźć... Co macie przywieźć tylko? Jedno drewno modrzewowe. I tutaj tylko musi być jedno drewno modrzewowe.
A teraz które to jest?
<laughs> No nie wierzę. <laughs> A Lama mówił, że wszystko tu musi być.
Nie wiem, może to będzie to i tak się zrestartuje wszystko, że to przyjmie, tylko nie jestem tego pewien.
Odejdź.
Tylko wiem, że trzeba będzie koparką wyjechać.
Odejdź.
Stąd. O, oczyś. Może przyjęło wszystko. No roz. Teraz tylko trzeba wyjechać wszystko. Plum, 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 plum. Maciej?
<laughs> Stunta robi.
Willy koparką.
<laughs> Dobra, wyjdź i misję zrobi. O kurde!
<laughs> Ej, to był stunt. <laughs> Czemu nie zaliczyło?
No niby już wszystko jest.
Poczekaj, co to jest? Oczyść teren budynku. Mała ciężarówka z platforma, mała koparka, wózek widłowy. Wózek widłowy. Gdzieś tam macie wózek widłowy.
No, wózka widłowego nie ma.
A tutaj jest przecież, tu. Musisz tą wywrotkę wszystkim pojechać do siedziby. Wsi. Tepnij się, najprościej będzie. Wszystkim, co tam jest, tepnąć się do siedziby firmy.
Wszystkie miejsca na placu są zablokowane.
I zaraz powinno przyjąć misję. No, przyjął.
O, ale domek zbudowaliśmy tu. Jezus.
O bo... <laughs>
Ej, zobacz, gdzie ja wylądowałem.
O, woda.
Tepnij się do mnie.
Stawek. No jestem. Macie kasę?
Mam 6100.
6100?
No.
No mało. A lama?
Też.
To jak kolejne zlecenie.
Maciej, tepnij się do mnie.
A ty czym jedziesz?
No tepnij się.
Ale czym jedziesz?
Tą dużą ciężarówką. Bigos coś przywieźć?
No to co ci wyskoczyło.
A gdzie to mam przywieźć? Skąd?
Skład budowlany.
Musisz jechać w drugą stronę.
Co?
Skład budowlany.
W drugą stronę lama.
To do miasta, Maciej, skoczymy?
No.
To my to Bigos w mieście kupimy.
No tak, tak. Nie. Nie w mieście.
No, dobra, tepnij, dawaj.
Dawaj tu.
No dobra, ale to teraz muszę i tak dojechać, nie?
No to dojedź, a ja pójdę już tam.
Bo tym to jakoś nie zawrócę. Czekaj, chyba że... Wiesz, skład budowlany.
Skład budowlany tam na wsi, co zawsze kupujesz.
Jezus. Jak on tu się znalazł? O, Maciej jedzie ze mną, to mi pomoże od razu z widlokiem.
Tu widraki są. To problemu nie będzie.
Maciej, zobacz, po lewej stronie mam marihuanę.
Tak.
Weź Maci, przeczytaj mi, co tam trzeba kupić, jak możesz. Zlecenia i
Gdzie są zlecenia?
Escape. Drugie zlecenia. Aktywne zlecenia.
Ej, my w mieście jesteśmy, Bigos.
Contracts Active Jobs, czyli to single 4 razy małe cegły.
Bigos.
No, dobra, a ten etap drugi?
A stage drugi, 4 razy dachy jakieś. Roof tiles.
Ale jakie?
Szare.
4. I coś jeszcze?
4.
Coś tam było jeszcze.
Aha, dwa razy i insulation material, czyli chyba jakiś izolacja, no.
Izolacja.
Bigos, ale my w mieście jesteśmy.
Chodź tutaj, bo ja tutaj już kupiłem. Mówiłem, że masz pojechać do wsi.
Kurde. Ja z nim jadę, nie wiem gdzie w ogóle, nie? Ja się przeteleportowałem tutaj, bo mnie tu wkurza. Czy coś.
2. Izolacje.
To jest przyczepa do tego? Aha. Czyli się nie tepnę. No to super.
Kurde, to jest lama, no. Mówię mu, nie no.
No bo tak mi zaznaczyło.
Tak.
Dobra, ja kończę. No dzisiaj. Się zapisuje wszystko, nie? Samo.
Ta, u mnie.
No.
Dobra, już cisnę.
Jestem. No musiałeś w niego jechać.
Co?
Jedź kiedyś normalnie może.
No staram się. Maciej opuścił grę?
Mhm.
Czemu?
Tak. Ja już muszę kończyć.
A.
Która jest godzina?
Jest ta druga. 9.
To teraz spadam.
Też spadasz?
Mhm.
Wszyscy spadamy. Tylko się trzymajmy, bo wiesz, to się może twardo skończyć.
Mhm.
<laughs> Maciej, jak skoczysz, to spadniesz.
Tak?
No, filozofia z...
Próbuję jutro.
A.
<laughs>
Tym patrz, którego DHL
Dobra.
Lama.
zapakowałem.
To trzymajcie się, cześć.
Dobra, zaczym się.
No elo.
No to narka, narka.
Czekaj, dojadę.
No na razie.
No cześć. Dojadę, bo to jeszcze chwila, bo tu zaraz masz most.
Dojedź do siedziby firmy i tam ten zaparkujesz.
Co?
Dojedź do siedziby firmy i tam zaparkujesz.
No. Ale 80 jedzie.
Lepszy niż DHL.
<laughs> No nie wiem.
Dużą przyczepę ma.
Ale DHL w sumie to on tu tam robił, nic on nie robił.
Nic. Oprócz blokowania drogi to nic.
No to równie dobrze tym też se mogę stanąć i droga będzie zablokowana.
No.
Czy 81 z górki cisnę.
Dobra, tutaj skręć w lewo, bo od jutra tutaj zaczniemy. Widzisz, ile tam to trzeba zapakować?
Kurde. Ale ta przyczepa się nie otwiera.
Otwiera Shift Y.
O, popatrz. Mam wyjść?
Ta, wyjdź.
No czekaj, to ci kasę jeszcze przeleję.